Cześć, witajcie, tu KAKAZET8. Dziś pokażę Wam, jak zrobić chińską pułapkę origami z papieru. Do wykonania chińskiej pułapki będziecie potrzebować czterech pasków w dwóch kolorach o grubości około 1,8 cm i o długości, no nie wiem, kilku centymetrów, jakieś 10-15 cm, klej oraz marker. Aby zacząć, musimy wziąć dwa paski różnego koloru i połączyć je w taki sposób, żeby razem wyglądały jak strzałka. To samo robimy z drugą parą pasków. Pamiętajmy, aby w obydwu parach pasek, który jest na wierzchu, miał ten sam kolor. Następnie bierzemy marker i nasze paski. Musimy je umiejscowić w taki sposób, jaki jest pokazany na filmie. A więc patrzcie uważnie. No niestety, przed Wami teraz najtrudniejszy moment. Paski musicie zapleść w taki sposób, jak pokazany na filmie. Jest to dosyć trudne, więc nie mogę Wam tego tak wytłumaczyć, jak to ma być. Więc po prostu patrzcie uważnie na film i postępujcie zgodnie z instrukcją. Ogólnie musicie spojrzeć sobie na jeden kolor pasków i podążajcie mniej więcej w ten sposób, że jeżeli raz bierzecie biały nad innym kolorem, to później po przekręceniu musicie wziąć biały pod innym kolorem. I tak z obydwu stron, aż w końcu Wam wyjdzie. No po prostu oglądajcie. Dam Wam kilka momentów, jak będę skręcał te paski, a później po prostu przyspieszę, żeby film się nie dłużył.
Teraz możecie przygotować sobie nożyczki, bo będziemy już kończyć naszą chińską pułapkę. Najpierw trzeba zagiąć wystające kawałki, a potem uciąć je. Następnie ucięte kawałki należy przykleić do kolejnego kawałka. W ten oto sposób powstanie cała chińska pułapka. Finalnie oczywiście ściągamy chińską pułapkę z markera, no po prostu z oczywistych przyczyn. Oczywiście wszystkie jakieś małe błędy możemy poprawić. No i wreszcie mamy naszą chińską pułapkę. Więc dziękuję Wam za oglądanie. No, życzę miłego robienia chińskiej pułapki lub wielu chińskich pułapek. No, mam nadzieję, że usłyszymy się wkrótce. Trzymajcie się i cześć.